Nagrywamy. Jestem na zrzutach. Biegam za jeleniem. Niestety jeszcze nie udało mi się nic podnieść e, świeżego. Dziś tylko takiego mam szustaczka. Z plecaka wyciągnę. Udało się najść takiego oto szustaczka. I tak mówię, jako dobry omen zawsze coś. Ale przechodząc tutaj koło takich buczków, nie wiem co to jest, jakiś lasek. Spojrzałem, że tam coś leży. Myślałem, że to taka karpa, coś ten. Tak spojrzałem, podszedłem trochę bliżej. Okazuje się, że to leży młody byczek. Jeleń. Co mu się stało? Trudno powiedzieć. Oczy już i nos zjedzone. Małe to biedactwo. Nie wiadomo co z tym zrobić. Samochód daleko. Nosić to <laughs> też nie wiadomo jak. Żeby nie ciapnęli za takiego chłysta. Jestem na takim, można powiedzieć, nie za bardzo znanym terenie, ale coś to jemu dość świeże jest. Bo te ślady to być może wilki go tutaj przyatakowały, bo grzebo albo coś mu się stało. No coś na pewno się stało. Tylko nie wiadomo co. Patrząc tutaj, nie no, raczej wilki, bo tutaj podgryzane miał ewidentnie. Mhm. Musiało tylko coś wystraszyć. Może z nocy? Mogło być z nocy przeatakowanie. No dobra, szukamy dalej. Jak coś się wydarzy, może w końcu, to się odezwę. Jak nie, to wytrwałość jest najważniejsza. Trzeba iść do przodu i nie wnikać. <clears throat> Wiedziałem, że będzie sezon taki lichy, ale nie myślałem, że aż tak, żeby żadnego świeżego nie podnieść. Ale dobra. Do zobaczenia. Na razie. Daszbur.